W środę dwudziestego ósmego sierpnia w Urzędzie Miejskim w Kozienicach odbyło się spotkanie wójtów i burmistrzów ziemi kozienickiej, czyli przedstawicieli wszystkich siedmiu gmin wchodzących w skład powiatu kozienickiego. Zgromadzonych powitał burmistrz Kozienic Mariusz Prawda. Poza nim naszą gminę reprezentowali zastępca burmistrza Igor Czerwiński i sekretarz gminy Sylwia Wąsik. Jakie sprawy poruszono podczas tego spotkania?
Ogólne sprawy y, związane z funkcjonowaniem całego powiatu kozienickiego, bo wiadomo, że gmina Kozienice jest największą gminą i tu się wszystko centralizuje, ale oczywiście bez tych gmin pobocznych y, też nie może sama funkcjonować. I wszyscy razem właśnie omawiamy wszystkie sprawy właśnie powiązane z, z tym naszym powiatem,
I tak jak powiedział nam wójt gminy Sieciechów Arkadiusz Guba, omawiane tematy dotyczyły między innymi planów i działań Związku Gmin Ziemi Kozienickiej, gminy i powiatu oraz transformacji energetycznej naszego regionu. Mowa była również o najbliższych wydarzeniach społeczno-kulturalnych.
takie jak przegląd kół gospodyń wiejskich, którym ja jestem gospodarzem. Jest to organizowane w gminie Sieciechów. Jest to piąty jubileuszowy przegląd kół gospodyń wiejskich. Zapraszam wszystkich mieszkańców powiatu kozienickiego w sobotę na godzinę, to jest czternastego wrzesień, na godzinę piętnastą za szkołą koło jeziora w Sieciechowie.
Przed nami też między innymi Festiwal Muzyki Rozrywkowej imienia Bogusława Klimczuka, który w Kozienicach zaplanowano na trzydziestego i trzydziestego pierwszego sierpnia.